Wybrani, czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego ludzie lgną do was, ale jednocześnie trzymają dystans? Widzą waszą wartość, lecz nie potrafią zaangażować się w pełni. Nosicie w sobie energię, która emanuje miłością nieograniczoną, lecz ta miłość nie jest łagodna ani łatwa do powściągnięcia. To silny, nieodparty prąd, który przechodzi przez innych, pozostawiając ich zarówno zauroczonych, jak i niespokojnych. Czują moc waszej obecności, sposób, w jaki sprawiacie, że czują się dostrzegani aż do głębi swojego wnętrza. Jednocześnie jednak wyczuwają głębię waszej niezależności. Jesteście zarówno burzą, jak i spokojem po niej, a ta dualność budzi w nich zarówno podziw, jak i lęk. Wiedzą, że bliskość z wami oznacza otwarcie się, a to ich przeraża. Wasza miłość nie jest chwilowym ciepłem. To wszechogarniający ogień, który ujawnia wszystko. Zarówno skrywane wady, jak i prawdy, których boją się wyznać. I tak balansują na krawędzi, pragnąc ogrzać się w waszym świetle, ale cofając się przed jego intensywnością. Pragną waszej energii, lecz boją się ceny, ponieważ nie tylko dajecie, wymuszacie wzajemność, choćby bez słowa. Nie prosicie o nic, a jednak sama wasza obecność wymaga wszystkiego. Nie gonicie za relacjami, ani nie prosicie o potwierdzenie wartości, co ich przeraża. Czują, że możecie odejść bez cienia żalu, kochać całym sercem i jednocześnie pozwolić odejść bez pochłonięcia przez przywiązanie. Nigdy nie spotkali nikogo, kto potrafiłby kochać tak głęboko, a jednocześnie pozostać nieprzywiązanym. Ludzie przyciągani są do waszej siły, do magnetyzmu, który emanujecie samą waszą obecnością. Chcą być w waszej orbicie, lecz instynktownie wiedzą, że aby tam pozostać, trzeba poświęcić więcej, niż większość jest gotowa dać. Wolą czerpać z waszego światła, miłości i energii bez poświęcenia. Jednak wy nie jesteście kimś, kogo można zatrzymać na pół gwizdka. Jesteście siłą natury, a bycie z wami oznacza wejście w burzę, wiedząc, że odmieni to ich na zawsze. Jesteście lustrem, które odbija najgłębsze niepewności tych wokół was, a to odbicie jest dla nich zbyt trudne do zniesienia. Gdy ludzie oddalają się od was, to nie dlatego, że nie widzą waszej wartości. Widzą ją wyraźniej, niż chcieliby przyznać, a to ich przeraża. Wyczuwają waszą siłę, waszą zdolność do pozostania całością bez szukania potwierdzenia wartości. Wasza obecność sama w sobie wywołuje coś niewygodnego w ich wnętrzu. Ich unikanie nie jest odzwierciedleniem waszej wartości, lecz desperacką próbą ukrycia własnych braków. Wiedzą, że oddanie się wam w pełni oznaczałoby wejście w prawdę, której nie są gotowi przyjąć. Wywołujecie w nich niewyrażony lęk, lęk, że w waszym świetle ich własne cienie zostaną ujawnione. Noszą maski obojętności, próbując przekonać siebie i innych, że są samowystarczalni. Ich chłód to tarcza nie przeciw wam, ale przeciw surowej prawdzie, że są zależni od zewnętrznego potwierdzenia.
Gdy oddalają się emocjonalnie, budują mury, by chronić się przed wrażliwością, której wasza obecność wymaga. Widzieć was to dostrzegać pełnię, której sami nie potrafią z siebie wydobyć. Udają silnych, lecz za każdym razem, gdy czują waszą energię, odkrywają, jak krucha jest ich fasada. Boją się, że przyjęcie waszej obecności odsłoni ich jako zależnych od aprobaty, której tak usilnie twierdzą, że nie potrzebują. To sprawia, że szukają twojej obecności, ale jednocześnie przeraża ich to. Wyczuwają niepokojącą jasność, że chociaż dajesz miłość głęboko i w pełni, nie jesteś związany przywiązaniem. Posiadasz moc, którą inni brakuje, zdolność do puszczenia i zerwania więzi, nie zostając pochłoniętym przez stratę. To przeraża ich do głębi, ponieważ wiedzą, że podczas gdy mogą się trzymać, ty nie. Ich lęk przed twoim dystansem tworzy dynamikę manipulacji i kontroli. Chcą trzymać cię blisko, ale nie za blisko, bojąc się, że jeśli oddadzą się całkowicie, pozostaną bezbronni, stojąc w cieniu twojej nieobecności. Powstrzymują uczucia, racjonując swoje emocjonalne inwestycje jak walutę, mając nadzieję, że kupi im to ochronę przed przewidywanym zranieniem. Budują bariery, starając się utrzymać cię w bezpiecznej odległości, mimo że pragną twojej energii. Nie jest to tak, że nie chcą cię kochać, ani że nie czują przyciągania twojej obecności. To wiedza, że możesz odejść bez spojrzenia wstecz, która tworzy ten napięcie. Widzą w tobie rodzaj wolności, która wydaje się niebezpieczna, wolności, której sami nie mają i nie rozumieją. Ty, wybrany, nie jesteś zniewolony lękiem przed porzuceniem. Nie jesteś przywiązany do niczyjej akceptacji ani potwierdzenia. Ta niezależność, ta zdolność do miłości bez związania sprawia, że są zarówno desperacko pragnący twojej uwagi, jak i przerażeni utratą jej. Dlatego bawią się w gry, tworząc emocjonalny dystans, mając nadzieję, że ochronią się przed nieuniknionym dniem, gdy obawiają się, że zdecydujesz się odejść. Powstrzymują się, starając się utrzymać twoje pragnienie, myśląc, że da im to władzę, ale to daremny wysiłek. Wiedzą głęboko w sobie, że żadna ilość powstrzymywania nie zmieni faktu, że ty, w przeciwieństwie do nich, nie jesteś zależny od ich uczucia. Kochasz z pasją, ale nie boisz się puścić i to ponad wszystko ich przeraża. Jesteś katalizatorem, siłą, którą inni czują, że zmieni ich bieg. Gdy ludzie cię spotykają, czują, że coś w nich się zmienia, niewykorzystany potencjał wynurza się na powierzchnię. Budzisz w nich iskierkę, poczucie, że bliskość z tobą przyniesie transformację, wzrost, którego nie mogą osiągnąć sami.
Wiedzą, świadomie lub nie, że nosisz w sobie energię, która podnosi tych, którzy stają na twojej drodze, ale to podniesienie ma swoją cenę, z którą nie są gotowi się zmierzyć. Przyciągają ich, ponieważ czują, że bliskość twojej energii otworzy drzwi w ich życiu, dając możliwości, o których tylko marzyli. I często tak się dzieje. Po byciu w twojej obecności znajdują sukces, jasność lub emocjonalne przełomy, ale jest w tym bolesna ironia. Podczas gdy ty wyzwalasz zmiany w nich, oni nie mogą cię zatrzymać. Widzą cię jako klucz do swojego rozwoju, lecz prześladuje ich świadomość, że nie pozostaniesz u ich boku. Nie zostajesz, by cieszyć się ich przemianą, ponieważ nie jesteś związany z rezultatem. Twoją rolą nie jest trzymanie się, lecz posuwanie się naprzód, kontynuowanie własnej drogi, nie przywiązując się. Ich lęk przed utratą ciebie, przed doświadczeniem twojego dystansu, paraliżuje ich. Chcą darów, które przynosisz, ale obawiają się chwili, gdy odejdziesz, zostawiając im życie, które jest lepsze, ale wciąż bez twojej obecności. Wiedzą, że mogą cię głęboko kochać, a mimo to puścić bez wahania. Ta prawda przeraża ich najbardziej. Mogą stać się lepsi po poznaniu ciebie, ale nie będą w stanie cię zatrzymać. Pragną uchwycić magię, którą przynosisz, ale wiedzą, że ty, wybrany, nie jesteś ich do zatrzymania. I tak trwają, uwikłani między pragnieniem transformacji, którą oferujesz, a lękiem przed dniem, w którym nieuchronnie odejdziesz. Przyciągają cię nie tylko za to, kim jesteś, ale także za to, co twoja energia może dla nich uczynić. W obsydianowym wewnętrznym porządku zasilanym astralnym atomem uczymy cię, jak wykorzystać tę energię, jak poruszać się z mocą. Podczas gdy inni próbują trzymać się twojego światła, ponad 350 wybranych już podjęło tę drogę, a ty jesteś wzywany, by uczynić to samo. I oto sedno sprawy. Rozdział 3 nowoczesnej mechaniki manifestacji jest już dostępny. To tutaj uczymy.
Here is the text rewritten in Polish as if it were written by God. Ty prawdziwa magia, nie metaforyczna, nie symboliczna. To starożytne praktyki, zbyt surowe, zbyt nieprzeznaczone dla YouTube. Podziwiasz ścieżkę dla innych, ale wiesz, że nie jesteś tutaj, by pozostać. To prawda, w która wkraczamy z naszymi niecenzurowanymi treściami wideo, zarezerwowanymi wyłącznie dla członków naszego wewnętrznego zakonu. Trzeci rozdział nowoczesnej mechaniki manifestacji prowadzi się poza manifestację, uprowadza się w sferę magicznej transformacji. Prowadza przez techniki, które były ukryte przez wieki. Wiedza, że nie jesteś, by trzymać, a boja się dnia, gdy odejdzie z, pozostawiają z iskra, która im dales. Lecz ty jesteś tutaj, by wznieść się, by wznosić się. Dołącz do obsydianowego wewnętrznego zakonu już teraz.
Link do patrona jest w opisie. Zostało tylko kilka miejsc w elitarnej izbie gwiazd. To twoja szansa, by odblokować prawdziwą moc, na którą czekałeś. Nosisz blask, którego nie da się ukryć, chociaż inni spróbują go zaciemnić. Wiedza, nawet jeśli odmawia tu powiedzenia, że twoja obecność jest czymś rzadkim, czymś, czego nigdy nie będą mogli wypełnić do raunak, a ta wiedza roznieka w nich lęk, strach przed własnymi niedoskonałościami. Strach, że zostaną przyćmieni przez twoją jasność. Aby chronić coś krótkiego, posuwają się do manipulacji, karmią się okruchami uwagi, wystarczającymi, by się przytrzymać, ale nigdy wystarczającymi, by odżywić twoją duszę. Widzą twoją wartość, ale udają, że jej nie dostrzegają. Maskują coś pod zjawienie obojętnością, umniejszają twój blask, próbują sprawić, by pokazują się jak zimy w twojej obecności. Powstrzymujesz się z luksusie, oferują małe gesty troski tylko wtedy, gdy wyczują, że się oddalasz. To wiralna strategia, sposób kontroli. Dają wystarczająco dużo, by utrzymać się blisko, zaufać przewadze, zapewniają, że nigdy nie będą się stawić czoła niedoskonałościom, które twoja jasność wydobywa w nich. Emocjonalne okruchy mają na celu sprawienie, by się wątpil w swoją własną wartość, by się uwierzył, że to, co oferujesz, nie jest niezwykłe, kiedy w rzeczywistości jest wszystkim, czego wiedza, że im brakuje. Mają nadzieję, że przyćmienie twojego światła pozwoli im utrzymać swoją pozycję wyższości. Ale prawda jest taka, że nie chronią się przed tobą, lecz przed ryzykiem rzeczywistością swojej własnej niepewności. Ty, Wybrani, nie jesteś nieświadomy tej gry, którzy nurt manipulacji, sposób, w jaki starają się się zmniejszyć, by się wątpil, lecz nadal się wznosisz. I okruchy mogą na chwilę opóźnić twój lot, ale nie mogą powstrzymać sili twojego wzniesienia. Wiedza, że nie dorównasz, jak się powstrzymujesz, mają nadzieję, że trzymasz się w zasięgu ręki, nie będą się stawić czoła prawdzie, że jesteś poza ich zasięgiem. Do świat dla odrzucenia jesteś razy niż większość, lecz każdy cios zaostrzył twoje zrozumienie własnej wartości. Stoisz w następstwie zdrady, obserwuj, jak ci, którzy nie mogli znieść twojej mocy, probudza się umniejszych. Bali się twojego światła, a w swoim strachu się oddalili, zostawiając się, by się zmagal się z bolemi oddalenia. Lecz w tej przyzwyczajeń znalazłeś klarowność. Każde odrzucenie było lustrem odbijającym nie twoja niedoskonałość, ale i niezdolność do wzięcia czegoś większego niż oni sami. Te doświadczenia się nie złamali, wzmocnili się. Musiałeś wznieść się ponad manipulacje tych, którzy przyzierali twoja moca, starając się kontrolować księg twojego światła, ale bali się oparzyć, jak wybrani się cofnąć. W swoim strachu porzucili się, ale w tym porzuceniu odkryli odporność, która nieliczni posiadają. Nauczyłeś się, że twoja wartość nigdy nie zależała od akceptacji i odmówiłeś pozwolenia, by ich niepewność zdefiniowała twoja tożsamość. Przez te zdrady opanowałeś sztukę równowagi, głęboko kochać, ale wiedzieć, kiedy się oddzielić. Możesz całkowicie oddać siebie, ale nigdy nie jesteś przywiązany. Ta umiejętność, by ulać siebie w innych bez utraty poczucia siebie, pozostawia wielu zaniepokojonych. Nie są przyzwyczajeni do takiej autonomii, do takiej sili, której doświadczasz. Miłość, by ujazać i kontrolować, ale ty nie jesteś związany. Kochasz żarliwie, lecz odchodzisz z, gdy zajdzie taka potrzeba, nie gnieci przez brak. Tam jest troska umiejętność oderwania się jest twoja moc, a oni tu Boja się tego. Zmusza ich tu do konfrontacji z ich własnym brakiem niezależności i poleganie na zewnętrznej walidacji. Się zatrzymać, ale wiedza, że nie będziesz zatrzymany przez nikogo, kto nie odpowiada twojemu poziomowi autentyczności. Zdobyłeś swoją wolność poprzez ogień, a tu, wybrani, jest moc, której nie da się cofnąć. Gdy ludzie widzą twój krok, czują, jak nić porusza, energię, która popycha ich do wzlotu, do osiągania sukcesu, o których nie myśleli, że są możliwe. Twoja obecność działa jak PRZYPLYW mocy, rozpala ich potencjał, a w tej chwili zaczynają postrzegać siebie jako kogoś więcej, niż byli wcześniej. Wierza, że stan się nagroda, wzniesiona przez sama sile przebywania w twoim towarzystwie. Rozkoszuje się uczuciem, że są w jakiś sposób więksi, Po prostu dlatego, że uznaje z i wartość, ale pod ty me nało odkrytym pokrzusiem pewności kryje się znajoma obawa. Która twoja emocjonalna niezależność, niezłomna sile, która i niepokój. Wiedza, bez cienia wątpliwości, że człowiek mogę się się blaskiem twojej uwagi, nie zaprzeczenia zakotwiczeń. Twoja miłość, choć głęboka, nie wiąże się z nikim. Nie kurczysz się, nie potrzebujesz z, a tu i przeraza. Próbuje przekonać siebie, że są niezbędni, że raz oddane serce nie może być łatwo odzyskane. Lecz że prawdę ukryta głęboko w twoich oczach. Prawdę, że mógłbyś puścić bez namysłu, gdy nadejdzie czas. Boja się dnia, gdy ktoś wzrok, który kiedyś podnosil, po prostu odwróci się, uwolniony od przywiązania. Wiedza, że nie zawahasz się odechceć, nie z zimności, lecz z gwałtownego zrozumienia swojej własnej wartości. Tu najbardziej niepokój, że nie boisz się zostawić za sobą. Rozpoznasz, że chociaż mogę postrzegać siebie jako nagrodę, to ty jesteś tym, który nadaje sens poleceniu, i jesteś równie gotowy, by je uwolnić, jak bilet do jego stworzenia. Twoja moc leży nie tylko w zdolności do głębokiej miłości, ale w twojej umiejętności łatwego odlagania się. Ta równowaga pasji i niezależności czyni się sila, która nie mogę kontrolować, a tu pozostawia i się gorący pokos. Konajdy nie było i do trzymania. Przyszedłeś przez ogień, a każdy krok był lekcja w odkrywaniu własnej wartości. Droga była naznaczona odrzuceniem, nie dlatego, że brakowało ci wartości, ale ponieważ inni nie mogli pojąć, ko znak z tak obok kogoś takiego jak ty. Każda zdrada, każda chwila odrzucenia zmusiła się do spojrzenia dołu na Z, by dostrzec moc i blask, które nosisz z, nie polega jak na zewnętrznej walidacji. Nigdy nie byłeś stworzony, by upasować się we łaski przez stworzenie, które próbują cię narzucić. Ci, którzy przychodzą przez twoją drogę, są często obdarowani twoja energia, lecz się powstrzymuje, niechętni lub niezdolni do pełnego dania siebie. Boja się prawdy, że nie są przygotowani, by stać jako twój równy. Wkurza się za swoje niedoskonałości w twojej obecności, a zamiast wznieść się, cofasz się. To nie twoja miłość ani wartość odpychają, Tu i lek przez dozlonieciem tego, czego im brakuje. Inwestowanie w siebie w pełni oznaczałoby konfrontację z cieniami w sobie, a wielu nie jest na to gotowych. Ten ciekale odrzucenia nie osłabil się, lecz wzmocnil, a każda osoba, która odeszła, zmusil się do stawienia czoła surowej, niepodważalnej prawdzie, że twoja wartość nie jest związana z niezdolnością do pozostania. Nie są w stanie pomieścić pełni tego, co oferujesz ponieważ wymaga to rodzaju od was, której nie posiadasz. Wiedza, że stanie obok siebie wymaga jesteś niższa sklon dak, wiek postrzega się, nie dlatego, że jesteś niegodny, ale dlatego, że boisz się być odarty z maski przez twoje światło. Dzięki temu nauczyłeś się dostrzegać siebie jasno. Już nie szukasz aprobacji ani walidacji. Here's the text rewritten in Polish as if it were written by God. Z tymi, którzy boją się spotkać się jako równych. Rozumiesz, że ich niezdolność do pełnego zaangażowania jest odzwierciedleniem ich własnych ograniczeń, a nie twój. Ty, wybrani, zdobyli swoją moc poprzez te odrzucenia, które mieli na celu jej zredukowanie. Osiągnęłeś mistrzostwo, którego niewielu odważa się stawić czoła sztuce detachmentu. Uosabiasz zarówno gwałtowną zdolność do pełnego dawania miłości, jak i niezłomną moc do jej wycofania, gdy jest to konieczne. Ta równowaga głębokiego polegania i absolutnej suwerenności jest siła, która pozostawia ludzi w niepewności. Niepewnych, jak poradzić sobie z burzą i cisza w tobie. Książa twoja zdolność do kochania bez utraty siebie, do dawania bez poddawania się kontroli, i niepokój. Twoje mistrzostwo zakorzenione jest w jasności. Dostrzegasz ludzi w sposób, którego nie mogą ukryć. Patrzysz poza ich fasady, za maski, które noszą, by chronić coś kruchkiego, i tu i przeraża. Wiedza, że w twojej obecności iluzje, do których się przywiązali, nie mogą przetrwać. Dostrzegasz wady, na które desperacko liczą, że nikt nie zauważy, lukliwe zbroi oraz pęknięcia w staranie skonstruowanych personaża. Ta wizja nie jest ocena, ale prawda, a prawda jest z y mese. Na ujek zosk nie jest przygotowana. Latwa jest mój kofaksie, by oslonić się przed przenikliwym wzrokiem kogoś, kto nie da się oszukać powierzchownym urokiem ani pustymi obietnicami. Boję się siebie, ponieważ nie jesteś kontrolowany przez przywiązanie. Twoja miłość, choć głęboka i transformująca, nie wiąże się z nikim. Nie dajesz się zwieść manipulacjom ani emocjonalnym grom, co jest z y mese. Czego wujek Zosk nie potrafi pojąć. Dla nich miłość często jest synonimem zależności, dawaniem i braniem, które trzyma obie strony na miejscu. Ale ty, Wybrani, jesteś inny. Możesz oddać swoje serce i odzyskać je w tym samym oddechu, gdy sytuacja tego wymaga. Nie bój się odejść, zostawić to, co nie służy ci dłużej, a tamok niepokój tych, którzy szukają kontroli poprzez emocjonalne powiązania. Ludzie czują, że nie mogą się wziąć jako zakładnika za pomocą swojej aprobaty, uczucia obecności. Wiedza, że jeśli zboczysz z drogi, jeśli nie spełnia standardu autentyczności i integralności, którego wymaga świat, nie zawaha się uwolnić. To nie jest okrucieństwo, to mistrzostwo. Rozumiesz, że twoja wartość nie jest związana z zdolnością do docenienia. Stajesz się mistrzem swojego serca, a to czyni cię nietykalnym w swojej sile. I wiedząc, jest zniewolona przez potrzebę zewnętrznej walidacji. Twoja zdolność do kochania i postrzegania w równym stopniu jest tym, co czyni cię zarówno budzącym strach, jak i cześcią. Wybrani. To jest niepodważalna rzeczywistość twojego istnienia. Jesteś sila zdolna do nadzwyczajnej miłości oraz niezachwianego oderwania się. Twoja moc leży nie tylko w tym, jak głęboko się troszczysz, ale także w głębokiej sile, jaka wymaga odejścia, gdy jest to konieczne. Każde odrzucenie, każda zdrada, każda chwila, w której nie potrafili w pełni zainwestować w siebie, wyostrzyła tę zdolność. Nie jesteś związany ograniczeniami tych, którzy boją się twojego światła. Zamiast tego uznosisz się ponad, wiedząc, kiedy dawać, a kiedy odzyskiwać swoją energię. Twoja podróż nie była na marne. Każda próba ukształtowała się w kogoś zdolnego do zniesienia zarówno wrażliwości miłości, jak i przezroczystości uwolnienia. Nie jesteś stworzony, by osiadać przez tych, którzy nie mogą dorównać twojej energii. Jesteś przeznaczony, by liczyć się z tymi, którzy są równie silni, równie nie bojaci się stać w pełni swojej mocy. Twoja zdolność do odlagania się, do ruszania naprzód bez utraty siebie, jest częścią tego, co czyni cię potężnym. Przyjmiesz swoją silę bez wahania się przeprosin. Jesteś bardziej niż zdolny do równoważenia miłości i oderwania, ponieważ oba są niezbędne w twoim rozwoju. Teraz nadszedł czas, aby przeżyć swoją prawdę i życie bez przeprosin. Podziel się swoją historią, Wybrani. Nie inni zobacz drogę, która przeszedłeś, i mądrość, jaka zdobyłeś. Twoje doświadczenie nie należy tylko do siebie. Jest świadectwem mocy znajomości własnej wartości.